Przyprezentowane tutaj pejzaże dala norweskiego malarza są niezwykle ciekawe z kilku względów. Po pierwsze dlatego, że są to dzieła norweskiego malarza, o którym wielu z nas niewiele wie, a ten najbardziej znany jest mąk. Po drugie, ciekawe są z tego względu, że są to pejzaże. Dlaczego? W czasach, kiedy Dal zaczynał malować, pejzaż uważany był za pośredniejszy rodzaj sztuki, jeśli w ogóle za sztukę ponieważ niektóre ośrodki tylko dopuszczały pejzaż bukoliczny bądź pejzaż heroiczny i te były uważane za sztukę, poza tym pejzaż nie był ceniony. Nawiasem mówiąc, że dzisiaj jest odwrotnie, bo dzisiaj na domach aukcyjnych najbardziej cenione jako tematy to jest na pierwszym miejscu portret, na drugim pejzaż, więc widać jak wielka zmiana nastąpiła od czasów dala. I kilka słów chciałabym powiedzieć o pejzażu i o samym Dalu. To, że to pejzaż wynika z zainteresowań samego Dala, dla którego przyroda i natura były niezwykle ważne i który chciał oddać przede wszystkim charakter. Nie chodziło mu tylko o odmalowanie tego, co widzi, ale również o odtworzenie istoty natury, istoty przyrody. Jest to podejście już zupełnie inne niż do tej pory. Jest to podejście już romantyków. To się zmienia oczywiście już od końca XVII, przepraszam, od końca XVIII wieku, bo, bo już rokoko inaczej trochę podchodziło do tej natury, ale cały czas natura uważano, przyroda była uważana za coś pośredniego, coś co dopiero... Mogło, co powinien był zmieniać człowiek i mógł zmieniać i dopiero to yy, taka natura ukształtowana, uporządkowana, yy, piękna, wyłącznie piękna yy, mogła stanowić jakiś tam obiekt yy, zachwytu i adoracji. Teraz to się zaczyna zmieniać. i Właśnie te, te pejzaże dala są tego najlepszym przykładem. Ciekawe są też dlatego, że nie są typowo romantyczne. Mimo, że mówimy o dalu jako o pejzażyście okresu romantyzmu, to nie są one tak ściśle romantyczne. Dlatego, że proszę zauważyć, że oczywiście tematem tu jest przede wszystkim przyroda. Człowiek pojawia się tylko gdzieś tam na uboczu. Tutaj nie ma żadnych widać człowieka które możemy trzeba się przyjrzeć, żeby zobaczyć, że gdzieś tam na soku góry chatka, która, yy, która, z której pomina, nosi się dym, a niżej paster pasie owce i tam kilka kus. Ale to naprawdę czy to są mikroskopijne postaci. I znowu jest to w pewnym sensie bardzo charakterystyczne dla romantyzmu, w innym niekoniecznie. Dlaczego charakterystyczne? Dlatego, że oddaje takie romantyczne, romantyczną refleksję nad naturą, gdzie natura, przyroda jest źródłem przeżycia, no niemalże metafizycznego, takiego metafizycznego odczucia Boga, doskonałości Jego dzieł, panteizmu romantycznego to z jednej strony, z drugiej zaś strony, nie jest charakterystyczne, dlatego że taki y, francuski romantyzm to przeciwstawia potędze żywiołów, czy potędze przyrody y, bohatera, człowiek, człowieka, y, stwórcę. Y, ta, u Géricault, czy u Delacroix właśnie, właśnie takie widzimy, coś takiego widzimy. Tutaj Udala tego nie ma, jest to jednak y, y, bardziej zbliżone być może do Friedricha, szczególnie te, które są wczesne, Obaj się przyjaźnili. Friedrich hmm, był melancholijny, i, i, ale właśnie bardzo też nastrojowy. I tutaj hmm, widać wpływy w tych wczesnych obrazach widać większe wpływy Friedricha. Hmm, Dawn miał taki z tym pracy, że wyjeżdżał w teren bardzo chętnie, gdzieś na boku Cedreza, w którym przebywał przez całe prawie swoje życie. Bądź w okolicach Neapolu czy Rzymu, rysował, jakieś, robił sobie tam notatki, jakieś wstępne studia, i później dopiero już w swojej pracowni włączał te, te elementy, które mu się spodobały, które uważał za najbardziej oddające charakter danego pejzażu, włączał do swoich, do swoich dzieł. Dopiero w późniejszym okresie, w późnych latach życia, malował rzeczywiście w plenerze. Tak na przykład się działo właśnie w Norwegii, do której wracał podczas pięciu podróży, ostatnią odbył w 1850 roku i mimo, że już schorowany i dość stary to jednak powędrował w góry ze sztalugami i tam malował. Te późne prace dala, których tu no niestety nie mamy, są są już trochę inne. Tam jest dużo więcej tego dramatyzmu, dużo więcej takiego bardziej czy typowo romantycznego charakteru. To jeśli chodzi o pejzaże, taką hmm, może tyle. chciałbym taką wycieczkę jeszcze drugą zrobić z Państwem, jeśli chodzi o właśnie samą Skandynawię. Dal wyjechał niemalże jako dziecko, no może raczej młodzieniec z Bergen. Pojechał najpierw do Akademii hmm, Kopenhaskiej, potem do Drezna, gdzie spędził też całe swoje życie, gdzie zmarł. Jego prochy sprowadzono do Norwegii dopiero hmm, w latach 30. XX wieku. Ale dal jest uważany za takiego czołowego twórcę skandynawskiego, norweskiego przede wszystkim, tego, który wyniósł sztukę norweską do, właśnie do rangi sztuki, bo dopiero jego, jego prace osiągnęły poziom europejski. Następny to, to najbardziej znany młonki, oczywiście e, najwięcej o nim zapewne wszyscy wiemy. Ale nie tylko dlatego dal jest tak bardzo ceniony przez swoich y, współbraci, dlatego również, że on niezwykle wiele zrobił dla kultury Norwegii. Po pierwsze, y, zabiegał o, jakby jak dzisiaj powiedzielibyśmy opiar Norwegii, y, zabiegał o to, aby, aby twórczość jego kraju, kultura jego kraju była znana w Europie. Po drugie, jeździł tam, dbał o kościoły, ko kościółki palowe, o, starał się je uratować przed zniszczeniem. Tu warto pamiętać, że dzięki niemu właśnie obra yy, kościółek z Bank znalazł się w Karpaczu, ponieważ był już za mały dla społeczności miejscowej, miał być zniszczony i Dal y, namówił króla polskiego, aby zakupił ten y, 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 kościółek. I, w ten sposób kościół rozebrano na, na kawałki, na fragmenty, przewieziono do Berlina. Król niestety zmienił w międzyczasie zdanie, już nie chciał tego kościółka tam montować, ale hrabina von Reden z Bukowca namówiła króla, aby jej kościółek podarował i w kościółek przewędrował tutaj do Karpacza, gdzie do dzisiaj przecież stoi i służy ewangelikom. Poza tym dzięki Dalowi powstała Galeria Narodowa Oslo. On był jeden z, jednym z twórców, był również założycielem czy współzałożycielem Towarzystwa Kulturalnego Norwegii. Także tak dalece był ceniony przez swoich współczesnych, że był, został przykrotnie oznaczony orderem, orderem Królestwadami i także orderem Bazy. To jest taka, taka druga wycieczka, ta norweska. I trzecia wycieczka to jest taka trochę polska, no dzisiaj polska, wtedy to może troszkę mniej. A, a, a dlatego troszkę mniej, że m, wówczas były to, był to teren przecież Niemiec. A chodzi mi tu konkretnie o to, że dal w 1824 roku razem z generałem kniaziewiczem, i tu już jest polski akcent, przywędrował w Risingebirge, czyli dzisiejsze Karkonosze. To jest ta jedna polska wycieczka, druga polska wycieczka. Od razu patrząc na datę powstania Pejzażu 1822, od razu sobie przypomniałam, że przecież to jest rok wydania ballad i Romansów, czyli początek polskiego romantyzmu. I teraz, żeby dokonać takiego zamknięcia, jakby klamru wspinającą to wszystko, jest to, że generał Kniaziewicz był częstym gościem w domu Mickiewiczów gdzie słuchał, jak sam autor czyta Pana Tadeusza. Pana Tadeuszu właśnie Mickiewicz opisywał również Ochmurne Niebo. Tam jest ten fragment taki właśnie o chmurach. I, i Mickiewicz właśnie te balady i romanse wydał w 1822 roku. Chciałabym na koniec tylko tak krótko zacytować ze świtezi Literacki pejzaż namalowany przez Mickiewicza, będący właśnie takim romantycznym pejzażem. Jeżeli nocną przybliżysz się dobą i zwrócisz w wodą lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą i dwa obaczysz księżyce. Niepewny, czyli szklanna spod twojej stopy pod niebo idzie rufina, czyli też niebo swoje szklanne stropy aż do nóg twoich ukina. Gdy oko brzegów przeciwnych nie sięga, dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niepokręta, w jakiejś otchłani błękitu. I to jest ta niezwykle jednocześnie malarska y, wizja człowieka w centrum wszechświata, y, w którym można odczuć wielkość Boga, małość człowieka wobec natury. Tę małość człowieka wobec natury uważam udala właśnie widzimy. Mm-hmm.